Witajcie na WegeTubie. Dzisiaj przygotowałem dla Was przepis na kolejne polskie danie, pierogi ruskie, oczywiście w wersji roślinnej. Zaczynamy. Dokładną listę składników znajdziecie w opisie pod filmem, a wprowadzenie do teorii pięciu elementów tutaj. Słuchajcie, ja już ciasto przygotowałem sobie troszeczkę wcześniej. Robiliśmy je na WegeTubie, dlatego nie będziemy tego powtarzać. Jeżeli tego jeszcze nie widziałeś, nie widziałaś, no to tutaj jest szansa. Pierogi ruskie to bardzo prosty, e, proste składniki, dlatego jak widzicie nie za dużo tutaj przede mną. Zaczynamy od posiekania cebuli na drobną kostkę. Cebulka posiekana. Na rozgrzaną patelnię wlewam oliwę z oliwek extra virgin. Od razu mi się zagrzewa i właśnie o to chodzi, jeżeli chcemy właśnie dolewać olej na gorącą patelnię i cebula ląduje na rozgrzanej oliwie. Cebulka się podsmaża. Myślę, że fajnym elementem będzie dodanie w ostatniej fazie takiego pokrojonego w kostkę zielonego, kwaśnego jabłka. To doda ciekawego efektu końcowego, właśnie jeżeli chodzi o okrasę, która przyozdobi nasze gotowane na świeżo ruskie pierogi. Jabłko kroimy w podobną kostkę jak cebulę. Cebulka nam się już podsmaża. Najpierw był element ziemi, czyli oliwa, potem metalu cebulka. Dodam też odrobinkę pieprzu, tak żeby wydobyć jeszcze trochę więcej aromatu z tego dania. Także dosłownie kilka przekręceń młynka. Teraz całość porządnie osolę, smak słony i w tym momencie dodaję właśnie jabłko, kwaśne jabłko, smak kwaśny, element drzewa. Jeżeli Wam nie siedzi ta e, idea elementów, zapomnijcie o niej, po prostu zobaczcie, jak e, przygotowuję danie. Na pewno będzie smaczne e, i dobrze wyglądać, także nie przejmujcie się, możecie to przyjąć do siebie albo w ogóle o tym zapomnieć. Cebulka już mi się ładnie zarumieniła, dlatego przekładam ją do ugotowanych ziemniaków. Ugotowałem je w mundurkach i zdjąłem po prostu skórkę. Przekładam połowę smażonej cebulki z jabłkiem. Cebulkę odstawiam, wyłączam na razie ogień, ponieważ przez jeszcze jakiś, jakiś czas nie będzie nam do niczego potrzebna. I teraz zaczynam po prostu widelcem ugniatać ziemniaki.
Smażona cebula to był element ziemi, potrzebuje smaku ostrego pieprzu oraz słonego. Zresztą zaraz się dowiem, jak bardzo. Mhm. Myślę, że dwie szczypty w zupełności wystarczą. Pozdrawiam serdecznie wszystkich higienistów z mojego kanału, którzy, których bulwersowało używanie tej samej łyżki, dlatego jak widzicie, po spróbowaniu już tej łyżki nie, już nie, <laughs> z tej łyżki nie korzystam. Mamy smak słony i teraz taki lekki trik, o którym usłyszałem i strasznie mi ten pomysł podpasował. Dodanie do właśnie tej masy na pierogi ruskie zamiast jakiegoś odpowiednika sera, który zazwyczaj jest to tofu, które kompletnie nie ma smaku e, twarogu, właśnie odrobiny szczawiu. E, I to jest właśnie ten element takiej lekkiej kwasowości, który, który właśnie jest charakterystyczny dla pierogów ruskich. I w połączeniu z ziemniakami, w połączeniu właśnie z karmelizowaną cebulką daje fantastyczny efekt. Mamy już naprawdę e, dobrze przygotowane ciasto na e, właśnie pierogi. Odpoczęło e, w folii. Teraz należy je dokładnie rozwałkować. Jak ciasto Wam dobrze odpocznie, czyli że nie będziecie starali się rozwałkowywać ciasta zaraz po zagnieceniu, to ono nie będzie sprężyste, nie będzie wracało i to rozwałkowywanie dużo sprawniej Wam po prostu pójdzie. No i staram się rozwałkować jak najcieniej, ponieważ naprawdę lubię cienkie pierogi, a nie takie, że pół pieroga to po prostu samo ciasto. Ciasto rozwałkowane. Teraz należy wyciąć krążki na właśnie pierogi. Ja mam takie, takie specjalne krążki do wycinania, natomiast możecie spokojnie użyć szklanki, mis-, miseczki o takim kształcie, który Wam akurat pasuje. Należy lekko zam-, namoczyć same ranty, tak żeby nam się łatwiej sklejały. Dajemy łyżkę nadzienia i kleimy pierogi. Pamiętajcie też, żeby nadzienie było zimne. Ja akurat miałem zimne, już wcześniej ugotowane ziemniaki, dlatego e, po dodaniu ciepłej cebulki ono nadal było chłodne i gotowe do, do zrobienia. Jeżeli będziecie mieli ciepłe nadzienie, no to mogą się po prostu pierogi nie udać, e, ciasto się los-, rozklei, e, i to nie będzie fajny efekt.
Pierogi już ulepione, teraz gotujemy. Dobrze osolony wrzątek i do momentu, kiedy nie wypłyną. Pierogi zaczynają wypływać, to już jest znak, że są prawie dobre. Mam tutaj podgrzaną naszą okrasę i bezpośrednio z garnku, w którym się gotowały pierogi, przełożę je do okrasy. I prosto na talerz. Zobaczmy, co dzisiaj ugotowaliśmy. Wygląda naprawdę zacnie. Mm. Dokładnie taki smak, o jakim myślałem. Ten szczaw robi naprawdę świetną robotę. Koniecznie spróbujcie. Skomentujcie, jak Wam się podobało. Jakie jeszcze inne przepisy z chęcią byście zobaczyli. Dajcie łapki w górę, zasubskrybujcie kanał i do zobaczenia przy kolejnym wegańskim przepisie. Hej! Mm. Wspaniałe ruskie pierogi dzisiaj nam wyszły. A jeżeli chcecie zobaczyć inny polski przepis, na przykład na bigos, to tutaj go znajdziecie.